Dzień dobry Państwu! Albo powinienem może powiedzieć siemaneczko ziomeczki! Witam Was w kolejnym odcinku i dziś mam dla Was kolejną bitwę klanową, lecz nie byle jaką i nie z byle kim. Nawet nie wyobrażacie sobie, jakiego transferu udało nam się dokonać. Główny klan Paziu pozyskał nowego dowódcę. Wreszcie odejdę na emeryturę zasłużoną. <laughs> Słuchajcie, jeden z najlepszych graczy World of Tanks w Europie, teraz już były rozstawiający w fejmie, Komi Piotr przychodzi do naszego głównego klanu Paziolandia i tym samym znacząco nas wzmacnia. Tak naprawdę to dołączył już wczoraj i pomógł nam w zdobyciu kolejnej prowincji na mapie globalnej, także zdecydowanie się wzmacniamy. A to oznacza, że przed wami wiele potyczek właśnie z Piotrem w roli głównej jako dowódca, czy to na YouTubie, czy to na streamach, więc serdecznie zapraszam. Także napiszcie, co o tym sądzicie, czy taka zmiana wam się spodoba. No i na pewno zachęcam do oceniania filmu i subskrypcji kanału, aby nie przeoczyć przyszłych materiałów. Zapraszam do oglądania.
Skąd wiedziałeś ty?
Też
Dobra, cicho. Taktyka. Piotr?
Na chwilę wjeżdżamy, nie?
Dobra.
Obiektami.
Kto zostaje na Super Conqueror, który najwolniejszy?
Żaden, ja spotnę.
A, Dobra.
Bo Czarka wczytał od razu. Musimy za wszelką cenę na chwilę wjechać, nawet WZ-ami, jeśli trzeba będzie.
Oni nie są tacy dobrzy, mają 1000 elo.
O, to pięknie.
Nie mów tego.
Tfu, są najlepsi. Lepsi od fejmu.
Teraz się zestresują.
Przegiąłeś.
Nie wiem, nigdzie ich nie widzę, nie?
Mówiłem ci, że się bronią.
A to aż tak?
No.
A jak?
Czerwona linia, no co ja, a jak? Tu mogą jechać, kurwa.
Nie no, bym ich spotnął.
No.
Aha, okay.
Oni tu będą chcieli zrobić kapa, musimy wrócić, bo... Nie...
A, wróćcie wszystkim.
My już na to graliśmy ostatnio. Multi.
Ale nie, to byli jeszcze inni. Dobra.
Lol.
To ciekawa taktyka. Ale nie wszyscy, ale nie wszyscy, ale nie wszyscy, ej,
Od dołu coś ma jechać?
Medy może nie zostaną.
Musi ktoś zostać, żeby snajpić.
Od dołu coś jedzie, czy nie?
Musimy się wbić w te ciężkie teraz wszystkim, bo oni tu wszystko będą mieli.
Z 13 czołgów, no dobra. No, okay. Musimy jechać.
To wszystko jest od nich.
Mhm.
Arton, trzymaj pocisk na DK.
A teko będzie. Tylko razem, razem wiecie teraz. Oni będą odcinali, nie?
Nie możecie się zatrzymać.
Jedziemy, Emilkaja, musimy jechać, musimy jechać.
Gąska!
To napraw.
Naprawiłem.
Dobra, baza zbita jest.
Zabijcie tego ISA 7, baza ogarnięta.
1900,
ISA 7 przed wami, to... Albo tego na bazie, no fokus.
Tylko 700, 700, 700, 700, 700, 700.
Zbijcie, bo ja ładuję.
Nice, teraz tego 1900 przed wami, bo was blokuje.
1032.
I do przodu, do przodu.
Nie zdążę przeładować. Nie zdążę przeładować, pany.
Wieża w boki do przodu. Wbijamy się w bazę, wbijamy się w bazę, olejcie medy.
Dzik ma kapa, dzik ma kapa, dzik ma kapa.
1000 HP.
Dziki 113.
Czarek zdekapuje. Dobra, wiecie teraz kapa?
I 7, 170, 170.
Aha.
170, ładnie.
Emilkeja, ty nie gin, Emilkeja, to jest samobójcze, co ty robisz? Cofnij Emilkeja. Dzika zabijmy. Zabijmy dzika, bo już jest na ogrysku. 600.
Daj na dupie mu.
Olejcie tajpa.
Kończę dzika, kończę dzika.
Nice, nice. Tam obiekt 140 krosuje.
113,
140, 600, 140, 600.
Pingwin masz
907 mamy, 907.
Na kogo?
140 przed tobą.
I 907, 100, 100, 100 HP, 907.
Dobijam.
Nice. Tą 113 zabijcie.
Baseja robisz.
Baczet na oparę.
Tajpa możemy teraz?
Ta, typa zabijemy, bo mi w dupę strzeli zaraz. 1000.
Nie, nie przebijecie.
Teraz już nie.
Zasłoń mnie jak możesz.
Czekaj, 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 czekaj. Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
A ty przecież żyjesz, przebijesz. Dobra, jest. Nie blokujcie czołgów, nie blokujcie czołgów, to ma mało. Sapir.
No ja nie mam tutaj się wcofać, tylko mogę
Czekaj, zasłonię cię może.
Bacza
Bacik 200.
Tego bata skończy i będzie okej. No. Ruszaj się, Sapir, bo włos ci usnie.
Kurna. Dlaczego przyblokowany jestem?
Arty nie mają. Nasza arta ma na tam na ich wszedł.
Po WZ-cie.
Ja przyjmuję na siebie teraz, nie fokusuję.
Ty, oni musieli jechać tako. Tako musieli jechać, kurwa. Tak naokoło, oni skracali. Bo jakby skracali, to ich spotnął. Pojeby.
Mądrzy gracze wiedzieli, żeby nie spotować, na pewno tak było.
No nie, no ale...
Ja ci mówię, to była zaplanowana taktyka z ich strony.
Multi mnie oszukał, bo powiedział, że czerwona linia, nie zarszowali.
7 Prawie pula wbiłem.
Tą czerwoną linią, tą czerwoną linią.
Najpierw to Walters jest tam po drodze, gościu.
Oj tam.
To ledwo 7 fragów, a już do pula.
<laughs> W zaokrągleniu, w zaokrągleniu.
No ale spotnąłem 10, rola zwiadowcy wykonana, kapa.
Każdy miał swoje zadanie, mówisz?
No i już nie mamy
Dadek, pamiętasz jak hejtowałeś? Nie, ja nie biorę tego obiekta 430, był słaby, słaby, no bardzo słaby.
113 bym zrobił to samo.
Money rains from the sky above, but people change 'cause I've got enough. A little time.